Where I come from, we face our opponents. And if our enemy is unarmed, we offer them a sword!
Jak już wielokrotnie przyszło mi wspominać, piaskowa trylogia Perskiego Księcia jest jedną z najlepszych, jakie dało nam growe medium. I tak jak przeważnie to bywa, część druga, tutaj mowa o Warrior Within, jest tą najlepszą. Jednak zanim przejdę do jej omawiania, polecam zapoznać się z mą recenzją świetnego Sands of Time. Ja nie bez powodu staram się recenzować serię w kolejności wydawania kolejnych gier. To pozwala zaobserwować jej rozwój lub jego brak. Dusza Wojownika jest niestety punktem spornym trylogii. Część fanów, tak jak ja, uważa, że jest ona pod każdym względem najlepszą odsłoną przygód perskiego księcia, a ilość usprawnień względem Piasków Czasów jest zdumiewająca. Inni natomiast z jej ojcem na czele, Jordanem Mechnerem, twierdzą, że gra ta poszła w niewłaściwym kierunku, zrywając z jaskrawymi kolorami, humorem, bajkowym klimatem, a przesadzając z przemocą, poziomem trudności i czyniąc grę tą ogólnie zbyt mroczną dla przeciętnego zjadacza chleba. No cóż, w mojej opinii, jakkolwiek zmiany poczynione w części drugiej były ryzykowne, gdyż faktycznie, nawet pomijając wyższą kategorię wiekową, kierunek, w którym poszła nowa przygoda perskiego księcia, z góry mogła odepchnąć część fanów, ale i z drugiej strony przyciągnąć nowych. Tak jak Piaski Czasu były idealnie zaprojektowane jako łatwa gra dla każdego, opowiadająca o baśniowych przygodach młodego księcia, który niezbyt przypada za przemocą, tak i Dusza Wojownika opowiada bardziej dorosłą historię. O tym samym księciu, który przez lata był ścigany przez niezniszczalnego potwora. Każdego dnia przez ten czas walcząc o własne życie oraz poszukując sposobu na odwrócenie swojego przeznaczenia. To całkowicie logiczne, by pod wpływem tego wszystkiego książę nie był już skory do żartów, a wyrósł na potężnego, dumnego i bezlitosnego wojownika. Stąd też całkowita zmiana klimatu jest nie tyle całkowicie zrozumiała, ale i w mojej opinii daje szersze pole do popisu scenarzystów, co zresztą wykorzystali, jako iż fabularnie Warrior Within jest po prostu ciekawszy niż jego poprzedni.
Whosoever shall open the sands must die.
Może dokładniej wyjaśnię, o co tu chodzi. Jak już wspomniałem, akcja Warrior Within rozgrywa się w siedem lat po wydarzeniach z Sands of Time. W wyniku tego, jak książę oszukał swe przeznaczenie, cofając czas do chwili przed inwazją perskiej armii na królestwo Maharadży, zapobiegając otwarcia piasków czasu i wszystkiemu, co po tym nastąpiło, sprowadził na siebie gniew Thaki, strażnika linii czasu, który chcąc naprawić ją w najprostszy sposób, usiłuje zabić naszego bohatera. Ten, unikając śmierci przez te wszystkie lata, odkrywa w końcu sposób na ponowne oszukanie swego przeznaczenia. Tym razem musi udać się na wyspę, na której stworzone zostały piaski czasu i zapobiec temu wydarzeniu.
Co powinno udobruchać Dahakę. Wierząc, że nieszczęsne piaski wykreowane zostały przez tajemniczą i oryginalnie nazwaną cesarzową czasu, jego misją jest przekonanie jej, by ich nie stworzyła. Wkraczając na terytorium lekkich spoilerów, wkrótce okazuje się, że to sam książę jest wszelkim źródłem swoich problemów i nowym sposobem na ich rozwiązanie są dalsze podróże w czasie. Słuchajcie, to brzmi głupio i skomplikowanie, ale możecie mi uwierzyć, że takie nie jest. Bowiem przedstawione jest w sposób zrozumiały, a co najważniejsze, rozwój kolejnych wydarzeń nieustannie trzyma nas w napięciu. Ja lata temu przechodziłem tą grę z wiecznie rozdziawioną paszczą, a i nawet teraz, gdy już zapomniałem część rozwoju wydarzeń, dałem się bez problemu drugi raz zatopić w świat perskiego księcia. Jak nie trudno się domyśleć, motywem przewodnim całej gry jest walka z przeznaczeniem. Każda znaczna postać jest z góry skazana, ale widząc, z jaką zajadłością książę walczy ze swoim przeznaczeniem, podejmują one i własny wysiłek. Jednak jak się okazuje, ich los jest ze sobą ściśle powiązany. Ja spotkałem się już z krytyką postaci drugorzędnych tej gry, że są to tylko dupy i cycki stworzone z poligonów mające jedynie ładnie wyglądać, ale za przeproszeniem, no kurwa, nie. O ile jeszcze można to powiedzieć o Shanti, a to dlatego, że jej podłoże fabularne jest raczej ukryte i wymaga domyślenia się, to jest to postać bardzo istotna. Jej zadaniem jest uświadomienie księcia, a przez to jednocześnie gracza, o tym, że nie da się zmienić własnego przeznaczenia. Co uważam za kapitalny zwiastun, jest ta niepozorna linia dialogu, którą książę błędnie interpretuje, a która i wam wyda się nic nieznacząca bez znajomości historii tej postaci.
Fool. Don't you know? You cannot change your fate.
Chociaż przyznam, że jako młody gówniak też nie miałem o tym wszystkim pojęcia, a jedynie podobało mi się jej świetnie wyrenderowane dupsko. Wiecie, że ta gra jest z dwa tysiące czwartego roku? Sam motyw z podróżowaniem w czasie służy nam też za nową, bardzo fajną mechanikę. Owszem, wciąż możemy nieznacznie cofać czas w dowolnym momencie, nawet po śmierci księcia, lub go spowalniać, co okaże się bardzo pomocne podczas walki. Jednak tym razem, dzięki odpowiednim portalom, przenosić się będziemy pomiędzy teraźniejszością a przeszłością. Warrior Within nie jest grą liniową jak jego poprzednik, a daje nam eksplorować całą ogromną fortecę podzieloną na różne obszary. I teraz owa forteca naturalnie różni się w zależności od tego, kiedy ją przemierzamy. Jej teraźniejsza wersja jest zdewastowana, pełna niedziałających już mechanizmów, pułapek i wrogów, ale też porośnięta roślinnością, którą możemy wykorzystać w celu eksploracji pomieszczeń niedostępnych inaczej. Z kolei przemierzając przeszłą wersję fortecy, skupimy się na licznych zagadkach, czy to w związku z wciąż działającymi mechanizmami, czy też będziemy wpływać na jej przyszłą wersję. Dzięki temu uważam, że swoją drogą liczniejsze zagadki duszy wojownika są znacznie ciekawsze niż Piasków Czasu, a i przy okazji dwóch tronów. Naturalnie fortecę eksplorować będziemy z wykorzystaniem talentu akrobatycznego księcia, który teraz zna nieco więcej sztuczek niż wcześniej. A i to jest zresztą wciąż najmocniejszą stroną tej gry. Szybkie, niemal odruchowe platformowanie, bieganie po ścianach, bujanie się, skakanie. No po prostu uwielbiam.
Zwłaszcza gdy robimy to na czas, a tym razem zdarzy się to częściej za sprawą nowej, cudownej mechaniki, jaką jest ucieczka przed Dahaką. Otóż w pewnych momentach strażnik czasu nas odnajdzie i natychmiast rzuci się w naszym kierunku. Naturalnie naszym zadaniem wówczas jest błyskawiczne danie dyla. Są to naprawdę świetnie oskryptowane, zaprojektowane i bardzo dynamiczne sekcje gry, które nieraz przyspieszą bicie serca. Kamera często ustawia się wówczas tak, by było widać zarówno księcia, jak i Dahakę. Kolory ulegają zmianie i będą wskazywać na to, jak blisko nas jest nasz prześladowca. A i do tego wszystkiego będzie przygrywać kapitalna ścieżka dźwiękowa. I nareszcie mogę przejść do omawiania systemu walki, czyli mechaniki, która uległa największej ewolucji względem części pierwszej. Tak bardzo jak nienawidziłem tego aspektu w Sands of Time, tak bardzo uwielbiam go w Duszy Wojownika. Od czego by tu zacząć? Może od tego, że tym razem zamiast sztyletu w drugiej łapce książę może trzymać dowolną znalezioną lub odebraną wrogowi broń. Każda charakteryzuje się własnymi statystykami i zapewni nieco inne kombosy, a także może zostać rzucona, co najczęściej natychmiast pozbawi oponenta głowy. Sterowanie tym razem nawet podczas walki jest precyzyjne i responsywne. Blokowanie nie tylko sensowne, ale i konieczne. A sam książę zna masę nowych ruchów, które powinniśmy opanować, jako iż częściej będziemy walczyć. Jak już wspomniałem, głównie w teraźniejszej wersji fortecy. Bardzo podoba mi się to, jak płynnie możemy łączyć ze sobą różne ataki, przechodząc z kombosa w inne kombo, a do tego płynnie wykorzystywać elementy otoczenia w celu zyskania przewagi. Książę na wszystko reaguje błyskawicznie i nigdy nie miałem problemu z chociażby przerwaniem kombinacji ataku po to, by w ich trakcie przeskoczyć wroga, tnąc go po plecach, odbić się od ściany, przebijając kolejnego. Ponadto wrogowie są znacznie bardziej różnorodni, a i nie teleportują się już masowo do nas, okrążając nas jak do gangbangu. Dzięki czemu, mimo tego, iż każdy z osobna jest znacznie bardziej wymagający, to starcia z nimi są uczciwe, dynamiczne i przyjemniejsze. Szybko poznamy i nauczymy się wykorzystywać ich słabe punkty, czemu pomaga bardzo to, że ich modele różnią się od siebie więcej niż kolorem spodni. No i mamy bossów oraz półbossów, których wcześniej brakowało. Uwielbiam zwłaszcza te ogromne golemy, które są jakby mini kolosami z ekskluzywa Sony. Podsumujmy do tej pory. Warrior Within wciągnie nas niezłą fabułą, świetnymi zagadkami, platformowaniem oraz konstrukcją świata. System walki jest świetny, a starcia z różnymi półbossami oraz bossami ekscytujące. Ucieczki przed Dahaką dynamiczne oraz odpowiednio stresujące. Co jeszcze? Omawiana gra jest niemal dwa razy obszerniejsza od części pierwszej i co według mnie jest świetną zaletą, trudniejsza.
Jak już wspomniałem, walka tym razem jest uczciwa i przyjemna. Nie będziemy tracić już masy zdrowia próbując wstać, będąc okrążonym z każdej strony przez spawnujących się nieustannie wrogów. Ale to nie znaczy, że będzie łatwo. A i przede wszystkim same elementy zręcznościowe zawierają w sobie więcej przeróżnych ruchomych elementów, czy takich na czas, jak już wspomniałem. No i punkty zapisu, tym razem będące fontannami odnawiającymi jednocześnie zdrowie, nie są tak gęsto rozsiane, co może poskutkować naginaniem ostatnich dziesięciu do w ekstremalnych przypadkach piętnastu minut w przypadku poniesienia serii porażek wyprztykujących nas z piasków czasu. Nie powiedziałbym jednak, że jest to gra trudna, po prostu trudniejsza od bardzo łatwego poprzednika. W grach tego typu bardzo lubię bawić się w odnajdywanie sekretów. I jak w zeszłym miesiącu opowiadałem, było to fajnie rozwiązane w postaci komnat z ulepszeniami zdrowia księcia. Zostało to przeniesione do Warrior Within, tym razem jednak te wymagają zdecydowanie więcej kombinowania w celu ich odnalezienia. A i sam tor przeszkód, który przed nami stawiają, okazuje się bardziej wymagający. Jednak nagroda za wysilenie się będzie podwojona. Zwiększenie paska zdrowia jest tą natychmiastową. Drugą, za odnalezienie każdego ulepszenia w grze, będzie odblokowanie prawdziwego zakończenia z prawdziwym ostatecznym bossem. To taka dodatkowa motywacja do wysilenia makówki. Me gusta! Pierwszym, co rzuca się w oczy po zobaczeniu duszy wojownika, to zdecydowana zmiana stylu względem Piasków Czasu. O ile bardzo lubię i podoba mi się baśniowa, kolorowa stylistyka tamtej gry, która i do niej pasuje i wygląda bardzo ładnie, o tyle tak samo, jeśli nie bardziej, podoba mi się mroczna, ponura, wręcz heavy metalowa stylistyka tej części. Jak na samym początku wspomniałem, książę przez lata regularnie unikał śmierci. Był ścigany, musiał nieustannie walczyć o własne życie. To się na nim odbiło, stał się twardym wojownikiem, a i fabuła oraz postaci drugorzędne są bardziej skomplikowane. I doroślejsze od złego wezyra i księżniczki Fary. Znając publikę YouTube, wiem, że znajdzie się jak zawsze ktoś, kto stwierdzi, iż jeśli bardziej podoba mi się taka stylistyka, to jestem hejterem tamtej. Uwielbiam to słowo. Hejter. Po prostu z beki nie mogę, czytając w komentarzach, że jestem hejterem czegoś. Jak w przypadku recenzji God of War, na którym nieustannie się zachwycam, chwalę go, mówię, że to gra dobra, ale jak tylko, e, przedstawiając ku temu logiczne, wyczerpujące argumenty, mówię, że jednak wolę God of War dwa czy trzy, e, to do dzisiaj czytam, że jestem hejterem, debilem, Januszem, grubasem, tępym hejterem i to tylko czubek góry lodowej zidiocenia grupy mentalnych ułomów, którzy nie mogą zrozumieć, że ktoś może mieć własne zdanie albo gusta. E, a o czym ja tak w ogóle gadałem?
A, no tak, o stylistyce. Podoba mi się. Bardzo. Jasne, nie raz, nie dwa narzekałem na brak kolorów w grach ubiegłej generacji, gdy było to modne, a wydawać by się mogło, że omawiana gra ubiegła pod tym względem ową modę. Jednak wykorzystane jest to tutaj w świetny sposób do budowania nastroju i wyeksponowania pewnych rzeczy. Zawsze na przykład podobała mi się jaskrawa i wyróżniająca na tle wszystkiego przypaska księcia, czy co niektóre elementy otoczenia, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Poza tym kolory ulegną zmianie, chociażby w przypadku pościgu Dahaki, a gdy przeniesiemy się w czasie, do przeszłości, powrócą wręcz barwy z Piasków Czasu, gdzie przeważał błękit i żółć. Cała reszta oprawy wizualnej nie uległa aż tak znacznej zmianie. Modele są bardziej szczegółowe, a świat jakby bogatszy, pełniejszy drobnych detali. Chociażby ściany, po których powinniśmy biec, będą odpowiednio przetarte i tym podobne. Animacje utrzymują ten sam bardzo wysoki poziom, ale oczywiście, jak wszystkiego, jest tutaj więcej. I w końcu ścieżka dźwiękowa. Sands of Time ma kapitalną muzykę, zdecydowanie jeden z najlepszych soundtracków z gier. Dusza Wojownika ma jeszcze lepszy i bogatszy. Po prostu uwielbiam i regularnie słucham nawet dla relaksu, czy podczas pracy. O ile trzyma ona podobny styl i użyte zostały te same instrumenty, o tyle podczas walki, zwłaszcza tych trudniejszych starć, usłyszałem przewagę ciężkich uderzeń gitar elektrycznych, a ucieczki przed Dahaką to już totalny rozpierdol. Podsumowując, Dusza Wojownika mimo upływu piętnastu lat wciąż jest świetna, nowatorska, niesamowicie grywalna, estetyczna, brzmi świetnie i wciąga jak jasna cholera. Coś jeszcze? A, tak, należy unikać wersji na PlayStation trzy oraz GameCube'a z tych samych powodów, które wymieniłem przy okazji recenzji Piasków Czasu. Tutaj cierpią one dokładnie na te same przypadłości. Wersja Xboxowa nie różni się od pecetowej praktycznie niczym. Wersja na PlayStation dwa działa w e, trybie ustawień średnich detali względem wersji pecetowej, ale co jest zajebiste, można ją odpalić w czterysta osiemdziesiąt p nawet w przypadku wersji europejskiej, co niesamowicie poprawia ostrość i jakość obrazu oraz e, płynność animacji względem tak wielu innych gier na tą konsolę. Wersja pecetowa do tego ma możliwość zainstalowania moda dla ekranów szerokokątnych oraz wykrywa każdego jednego gamepada, jakiego pod nią podłączymy. Zaopatrzcie się w dowolną wersję, bo to świetna gra jest. I co? Pozostała mi tylko ostatnia część trylogii do ogrania. Wiecie co? Nie chce mi się jej ogrywać. Jest to najsłabsza część całej trylogii, ale zrobię to dla was. Do zobaczenia za tydzień.